W tym odcinku o tajnych spotkaniach za plecami Donalda Tuska. Czy ministrowie chcą coś ukryć przed własnym szefem? Oprócz tego Tomasz Siemoniak, szef polskich służb. Czy bliżej mu do Jamesa Bonda, czy do inspektora Clouseau? Musicie zobaczyć fragment tej wypowiedzi, bo jest porażający. Dodatkowo Waldemar Żurek ma być prokuratorem we własnej sprawie. Czy jego była żona ma czego się obawiać? Sprawa Funduszu Sprawiedliwości. Kolejne fakty świadczące o tym, że sprawa ma być skręcona politycznie. Kolejne konflikty w partii Szymona Hołowni. Hm, czy należy jeszcze nazywać to partią Szymona Hołowni? Najprawdopodobniej Paulina Hennig-Kloska zostanie wicepremierem polskiego rządu. Ten odcinek sprowadza się do tego, żeby pokazać wam niekompetencje tych ludzi, którzy rządzą Polską. Zapraszam do oglądania i jak zwykle proszę o subskrybowanie mojego kanału. Przekroczyliśmy właśnie sto dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, już niedaleko dwieście tysięcy. Dlaczego ciągle proszę o subskrypcję? Ponieważ sześćdziesiąt osiem procent oglądających w dalszym ciągu nie subskrybuje mojego kanału. Zaczynamy! Od kiedy prezydent Karol Nawrocki objął swój urząd, w mediach głównego nurtu przedstawiany jest jego wizerunek jako osoby, która nie chce współpracować z rządem, która wszystko blokuje i jest wetomatem. Cały czas Koalicja Obywatelska to podaje, wrzuca na swoich grafikach. Ale jaka jest w rzeczywistości prawda? O tym powiedziała redaktor Joanna Miziołek. Okazuje się, że ministrowie bardzo chętnie i bardzo często przychodzą na spotkania z głową państwa, czyli z prezydentem Karolem Nawrockim. Ale boją się jednego. Boją się Tuska i robią to w ukryciu przed Tuskiem. Pytanie, czy premier, który nie może liczyć de facto na lojalność swoich ministrów, ma perspektywę i ma przyszłość? Zresztą posłuchajcie wypowiedzi redaktor Joanny Miziołek.
Mnogość spotkań z ministrami jest bardzo duża. To znaczy Karol Nawrocki podobno często spotyka się z ministrami rządów Koalicji Obywatelskiej, a oni o tym po prostu nie informują. A więcej nawet są tacy politycy, którzy nie chcą, żeby ktokolwiek się o tym dowiedział, łącznie z opinią publiczną, a być może nawet z Donaldem Tuskiem, tak.
Również koledzy z rządu.
Bo opowiadał mi jeden z polityków, że to było tak, że u Karola Nawrockiego siedział jakiś minister, a u Pawła Szefernakera inny minister. I ten minister u Pawła Szefernakera prosił, żeby wyjść jakimś innym wyjściem, żeby go tylko ten drugi minister nie zobaczył.
Spiskują, jednym słowem spiskują, albo boją się etykietki, że spiskują.
Boją się, tak.
No.
Boją się bardzo. Zresztą na przykład informacja o tym, że pan Marcin Kierwiński był u pana prezydenta, też wyszła po tygodniu. Jakoś się pan Marcin Kierwiński nie chwalił, a zawsze tak się chwali wszystkim.
Nie chwali się.
Jak widzicie, prezydent Karol Nawrocki ciężko pracuje i mimo że pewnie mentalnie mu daleko do ludzi typu Kierwiński,
Służba, poświęcenie to są rzeczy najważniejsze.
ale kwestie polskiego bezpieczeństwa wymagają współpracy głowy państwa z ministrami, zwłaszcza odpowiadającymi za polskie bezpieczeństwo. Nienormalną sytuacją jest to, że polski premier chce to uniemożliwiać, że polski premier wypowiada de facto wojnę domową prezydentowi. Zresztą Tusk to robił zarówno wobec prezydenta Andrzeja Dudy, jak również wobec świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Co więcej, prezydent Karol Nawrocki zaprosił w tym tygodniu przedstawicieli wszystkich klubów parlamentarnych na spotkanie z głową państwa. I wyobraźcie sobie, że dwa kluby parlamentarne odmówiły spotkania z prezydentem, który ma olbrzymi mandat demokratyczny, który jest najważniejszą osobą w państwie, i ci parlamentarzyści odmawiają udziału w spotkaniu z prezydentem. I oczywiście Pewnie zgadliście, są to parlamentarzyści Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej, czyli Platformy Obywatelskiej i Lewicy. Ktoś to dobrze skomentował na X-ie, Rambo, i bardzo dobrze, niech ludzie zobaczą, jaka, ta, jaka to antypolska, no to już nie będę przywoływał tego słowa, ale niech każdy sobie wyrobi zdanie po prostu, tak już odkładając emocje na bok. Czy to jest normalne, że parlamentarzyści, którzy otrzymują zaproszenie do prezydenta gremialnie jako całe środowisko, na to spotkanie nie przychodzą? I to jest oczywiście sytuacja nagminna. Przypomnijmy sobie, co wydarzyło się, kiedy prezydent Karol Nawrocki zaprosił do siebie szefów służb. Kiedy to Donald Tusk zakazał szefom służb spotkania z prezydentem. No i wtedy mieliśmy duże napięcie na linii Pałac, a Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, a także koordynator służb specjalnych. A skoro jesteśmy przy koordynatorze <laughs> służb specjalnych, naprawdę myślę, że M I sześć brytyjskie czy C I A, jak słyszą tego typu wypowiedzi, to chyba się turlają ze śmiechu. Tomasz Siemoniak został zaproszony do Radia Z i no jak zwykle Bogdan Rymanowski ich... Ale nie, on, Bogdan Rymanowski po prostu daje im mówić. Niektórzy dziennikarze nie dają mówić, a Bogdan Rymanowski zadaje pytania i pozwala im się kompromitować.
Pytanie od naszych słuchaczy. Ron, miesiąc temu pojawiła się informacja, że niemieckie służby podsłuchiwały Baracka Obamę. Czy polski kontrwywiad bierze pod uwagę, że ze strony sojuszników z NATO mogą być prowadzone przeciwko nam działania i aktywnie je zwalcza? Czy ma pan wiedzę o takich działaniach?
Sojusznicy z zasady nie działają przeciwko sobie i nie prowadzą żadnej działalności operacyjnej przeciwko sobie.
Panie ministrze, nie jesteśmy dziećmi. Wiemy, że tak było, jest i będzie.
Ja mówię, po co miałby mnie sojuszniczy minister, koordynator inwigilować, jak możemy po prostu zapytać?
Ja wam zawsze wszystko wyśpiewam.
Tomasz Siemoniak, klasa trzecia C. Odpowiada, po, po co, po co mam mnie inwigilować? Przecież ja mu wszystko powiem. <laughs> To jest wyższy poziom niż po co nam C P K, skoro jest lotnisko w Berlinie. Szef służb specjalnych w Polsce uważa, że służby na przykład niemieckie albo francuskie w ogóle w Polsce nie, nie funkcjonują, w ogóle nie istnieją takie służby, ani amerykańskie służby. Nie, bo po co? Oni są sojusznikami. Przecież polski minister by im wszystko powiedział. Niech tylko zapytają. Dlaczego nie dzwonicie? Tomasz Siemoniak czeka na telefon. Wszystko wam wyśpiewa. To jest wyższy poziom niż po co nam C P K w Polsce, skoro jest w Berlinie. Po co nam polskie służby, skoro są w Berlinie? To jest kwintesencja polityki Donalda Tuska. To jest taka kompromitacja, że ja się nie czuję bezpiecznie, kiedy widzę tego człowieka. No więc Tomcio uważa, że służby nie są od tego, żeby inwigilować, żeby sprawdzać, żeby kontrolować, nawet nie inwigilować, żeby sprawdzać też działania innych służb w Polsce, bo przecież oni tego nie robią. No, a prokuratura w Polsce nie jest od łapania przestępców, tylko jest od spraw rodzinnych pana Żurka. I to nie jakichś spraw poważnych. Pozew o zapłatę. Waldemar Żurek, jako prokurator generalny, zwierzchnik wszystkich prokuratorów w Polsce, zaangażował polskich prokuratorów w sprawę przeciwko jego własnej żonie.
Byłej wprawdzie żonie, chociaż jak neosędzia orzekał, to nie wiem. Jeśli narzekał, tego nie wiem. Na pewno w sprawie frankowej orzekał, to Żurek powinien dalej płacić, jeśli nie uznaje tych sędziów. W każdym razie wiceszef prokuratury okręgowej w Tarnowie chodzi na sprawy rodzinne, no bo tak naprawdę to jest sprawa rodzinna Żurka. Sprawa cywilna. Przecież to po czymś takim to powinna być od razu dymisja. Bo to nie jest sprawa karna, nie wiadomo w której jak prokuratura powinna prowadzić postępowanie. To jest sprawa cywilna między dwiema stronami. Świat stoi na głowie. A oprócz tego dzisiaj gruchnęła informacja, że Żurek polecił, dał wytyczne prokuratorom, żeby dokonali całkowitego paraliżu państwa. Jedna trzecia sędziów w Polsce jest przez nich nazywana neosędziami. Jedna trzecia. I teraz Żurek wydał polecenie prokuraturze, żeby polowała na tak zwanych neosędziów, czyli żeby kwestionowała we wszystkich sprawach, gdzie są sędziowie wybrani w tej demokratycznej procedurze przez Krajową Radę Sądownictwa, powołani przez prezydenta Andrzeja Dudę, żeby wywracali sprawy. Co wyobrażacie, jaka będzie skala tego? Przestępcy będą wyłazili na, na ulicę, bo prokuratura nie będzie dbała o to, żeby przestępca był w areszcie albo żeby usłyszał wysoki wyrok, tylko będzie polowała na sędziego. I w tym momencie chciałem wam opowiedzieć o sprawie Funduszu Sprawiedliwości, bo to jest coś nieprawdopodobnego. Proces księdza Olszewskiego i dwóch pań urzędniczek z Ministerstwa Sprawiedliwości, jak pisze Marcin Warchoł, nie może być kontynuowany. Skład sądu jest wadliwy. I teraz słuchajcie, nowi ławnicy wyznaczeni dzień przed procesem, dzień przed procesem, złożyli oświadczenia, czyli podpisali dokument, który poświadczyli swoim imieniem i nazwiskiem, że zapoznali się z aktami sprawy. Czyli ławnicy wyznaczeni na dzień przed procesem podpisali dokument, w którym potwierdzili, że zapoznali się z aktami sprawy. A przypomnijmy, ile liczą akta sprawy. To ponad dwieście tysięcy stron. Po co w ogóle prowadzić jakiś proces? Od razu dajcie dożywocie dla księdza, dla urzędniczek. Przecież nie bawmy się w jakieś udawane procesy. To jest wszystko napisane już od dawna. A sędzia jest też odpowiednio dobrana, pani Justyna Koska-Janusz, gwiazda T V N-u, która się procesowała bezpośrednio ze Zbigniewem Ziobro. I ona teraz ma oceniać sprawę Funduszu Sprawiedliwości. Rozumiecie? Babka była celebrytką w serialu Sądy Rodzinne, czy jakoś tak, w T V N-ie. Jest sędzią i jeszcze dodatkowo miała osobisty swój prywatny proces ze Zbigniewem Ziobro. I ona dzisiaj jest głównym sędzią orzekającym w sprawie Funduszu Sprawiedliwości nadzorowanym przez Zbigniewa Ziobro. Dajcie dożywocia wszystkim, na cholerę będziemy tracili czas. Dożywocie należy się chyba też tej nieodpowiedzialnej kobiecie, która wtargnęła na przejście dla pieszych i chyba chciała doprowadzić do ataku na Waldemara Żurka, który spokojnie sobie jechał maluchem. A tak na poważnie, zobaczcie, gość wprost złamał przepisy ruchu drogowego i rżnie głupa. No rżnie głupa, na oczach kamery. To jeśli jesteście w stanie porównać zachowanie Żurka w sprawie ruchu drogowego i zestawić to z jego zachowaniem w kwestii wymiaru sprawiedliwości, to dokładnie tak samo to wygląda. Jaja sobie z Żurka robią nawet w mainstreamowych mediach w Onecie, to możecie zobaczyć z wiceministrem Gramatyką.
E,
Dobrze, panie ministrze, będziemy teraz uważać, żeby nie na Żurka. Będziemy jechać powoli.
To ja to miałem powiedzieć, pani redaktor. To ja miałem powiedzieć, żeby jechała pani ostrożnie, bo się skończy jak z ministrem Żurkiem.
Nie skończy się, nie skończy.
Internauci też nie zawodzą. Najlepszy, najbardziej podoba mi się zestawienie, które wrzucił Rzemcio dziewięćdziesiąt dwa na X-ie z kiepskich. To możecie zobaczyć.
Z drogi, karwasz Barabasz! Naprzód! Mistrz kierownicy ucieka! Panie staruszka, uważaj pan, no! Karwa!
To jest śmieszne, ale to jest straszne. Więc pan Żurek w normalnych okolicznościach od razu by dostał piętnaście punktów karnych i tysiąc pięćset złotych, ale w jego przypadku sprawę prowadzi policja. Będzie rozpatrywać, rozpatrywać. No i mimo wszystko nie chciałbym być w skórze tej biednej kobiety, która chciała po prostu przejść na pasach. Nie chciałbym być też w skórze Szymona Hołowni. No naprawdę nie sądziłbym kiedykolwiek, że coś takiego powiem, ale posłuchajcie słów Szymona Hołowni na czacie, na rozmowie grupowej, która była zamknięta, ale u nich wszystko wycieka, kłócą się na tym X-ie, jakby walczyli o miano gospodarza w klasie. No posłuchajcie, co mówi Hołownia, to aż, aż przykrość bierze. Dwa lata, dwa lata, tak zmarnotrawić potencjał.
Usłyszałem sygnał, który płynie do mnie z Rady Krajowej. Usłyszałem ten sygnał wyraźnie. Nie chcemy cię. Nie chcemy cię jako naszego przywódcy. Reprezentujemy regiony, nie chcemy twojego przywództwa. Usłyszałem to, przyjmuję to do wiadomości. Jeżeli sytuacja się zmieni, jestem oczywiście do dyspozycji, ale ja też, moi drodzy, nawet własnej partii po sześciu latach jej budowania i budowania tego ruchu na pewno nie będę się narzucał. Jeżeli wiecie, chcecie, możecie, to róbcie tak, jak uważacie. W, moja odpowiedzialność była, zrobiłem to, co mogłem, wygrałem z wami wybory parlamentarne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie
Rewolucja pożera własne dzieci. Można powiedzieć, że Szymon Hołownia został przemielony i wypluty przez własne środowisko polityczne. Wiecie, co się mówi na, na korytarzach sejmowych? Że dlaczego Hennig-Kloska przy jej walorach intelektualnych ma szansę i de facto już zostanie szefem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Oprócz tego oczywiście, że jest przedstawicielem koncepcji wejścia do Platformy Obywatelskiej. Swoją drogą tu na małym marginesie chciałem przypomnieć wpisy dziennikarki Onetu, no zawsze mam problem z tym, no, Dominika Długosz, która w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pisała na X-ie do Hennig-Kloski. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ona wtedy była w Nowoczesnej, Hennig-Kloska. Pani poseł, przecież na korytarzu w Sejmie mówiła pani do nas w czwartek, że nie może pójść do Hołowni, bo się nie zgadzacie w sprawach fundamentalnych. Jest to poziom absurdu, który nawet mnie po dwudziestu pięciu latach pracy z politykami zaskakuje. Czy ja mam rozumieć, że pani Hennig-Kloska wszystkich nas w sejmowych korytarzach w czwartek po prostu oszukała? Czy te zdania jestem patriotką kropki, kropka to wtedy Partia Nowoczesna, to było kłamstwo prosto w oczy, bo naprawdę chciałabym wiedzieć, jak na przyszłość traktować zapewnienia pani poseł. No więc Hennig-Kloska wtedy już była bardzo blisko Platformy Obywatelskiej. No i teraz Hennig-Kloska wprowadza Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt w objęcia Donalda Tuska. Swoją drogą, wiecie, co się mówi na tych korytarzach sejmowych? Dlaczego Hennig-Kloska akurat wygrała i wygra?
Dlatego, że jest ministrem klimatu, w związku z czym ludzie podostawali intratne posady. Ci terenowi działacze, o których mówi Hołownia, po prostu według posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, z którymi rozmawiałem, zostali kupieni. Trzeba na pewno dokonać bardzo szerokiego przeglądu w wojewódzkich funduszach ochrony środowiska, bo tam po prostu trwała kampania wyborcza Pauliny Hennig-Kloski. To jest coś nieprawdopodobnego. Uwłaszczyli się na państwie. Skoro jesteśmy przy wprowadzaniu przez Hennig-Kloskę różnych rzeczy, to Hennig-Kloska została zapytana w Polsacie o nową opłatę, która dotknie Polaków. Posłuchajcie, jaka to jest przenikliwość intelektualna.
Chwilę będziemy wprowadzać system e, odpowiedzialności producenta za odpady wprowadzane do obiegu i ten system będzie w ogóle zmieniał formę, e, formę obrotu gotówki i kosztów, ponoszenia kosztów za odpady wprowadzane do obiegu, tak by te koszty ponosił producent. W ten sposób będziemy też I w te, ale w ten sposób będziemy zachęcać producenta do minimalizacji kosztów.
Który przerzuci to przecież na klienta, no umówmy się.
A więc zamiast sprzedawać marchewkę w worku foliowym, będzie ją sprzedawać bez worka foliowego, bo w worku foliowym będzie droższa. Chodzi o to na koniec dnia, by wyeliminować zbędny odpad, zbędne śmieci z systemu.
Ja się tylko boję, że na koniec te marchewki i tak będą w folii, ale po prostu będą one droższe dla klientów i to, to jest ten problem.
Klient, ale na koniec dnia konsument ma wybór, czy chce za to opakowanie zapłacić, czy nie. A tak płacą wszyscy w ten sam sposób.
Pani minister, to
Macie też wybór. Możecie jeść lub nie. Jak chcecie zaoszczędzić, to po prostu nie róbcie zakupów. Nie kupujcie produktów spożywczych, wtedy zaoszczędzicie. I na koncie będzie więcej. A teraz zwłaszcza dobrze jest oszczędzać, bo nawet Gazeta Wyborcza pisze, że za Tuska jest dramatycznie. Chciałem wam przywołać to. trzydzieści pięćdziesiąt złotych dziennie, tyle kosztuje ogrzanie w mrozy. Tej zimy rachunki grozy dostaną wszyscy, jak pisze Wyborcza. Nadchodzi apogeum mrozów. W przyszłym tygodniu temperatura w Polsce może spaść do minus dwudziestu pięciu stopni. O ile najpierw narzekali użytkownicy pomp ciepła, o tyle teraz na wysokie rachunki zaczynają narzekać użytkownicy kotłów gazowych. Żeby zaoszczędzić na rachunkach, Polacy rezygnują z komfortu termicznego i obniżają temperatury do osiemnastu do dziewiętnastu stopni. W takich warunkach ujawnia się skala ubóstwa energetycznego. Wolimy nie dogrzać nieruchomości, niż płacić więcej.
My dzisiaj nie mamy żadnych wątpliwości, że gdyby przyzwoita władza i kompetentna władza zajęła się na serio gazem, benzyną, prądem, to moglibyśmy mieć dzisiaj o połowę niższe rachunki w każdym polskim domu, w każdej polskiej firmie na nośniki energii.
No, ale to jest kwestia sztuki afirmowania. Tusk powiedział, że będzie o połowę taniej, więc przyjmijcie to, zaafirmujcie to. Jest taniej. Jest taniej. Kiedyś Krzysztof Stanowski puszczał filmik z taką panią, która się pocierała i mówiła: pieniążki idą do mnie, pieniążki idą do mnie. No to teraz zaczynamy i robimy: jest pięćdziesiąt procent taniej, jest pięćdziesiąt procent taniej. Dzięki królowi Europy, słońcu Peru, Donaldowi, Dziękujemy ci, Donaldzie, dziękujemy. I ja wam dziękuję za uwagę i afirmuję też, że będziecie subskrybowali mój kanał w dalszym ciągu i klikali w te dzwoneczki i do zobaczenia przy kolejnej okazji. A, no i jeszcze zapomniałem, żeby pokazać wam, co mówi najbliższy współpracownik Włodzimierza Czarzastego. Próbują w tej T V P się oburzać. No jak to jest? Jak tak może być, że na naszego marszałka Czarzastego mówią, że to postkomunista? No i chciała dziennikarka się oburzyć i wystawiła piłkę panu Siwcowi, czyli obecnemu szefowi Kancelarii Sejmu. I was zostawiam z tym fragmentem.
Kiedy pan i marszałek Włodzimierz Czarzasty jesteście nazywani postkomunistami przez prawicę.
No nie można być urażonym o, o prawdę. No to jest prawda, jesteśmy postkomunistami. Kiedyś byliśmy w P Z P R. Dla niektórych to wystarczy, żeby nas nazwać postkomunistami. Tyle, że to dość takie płytkie i powiedziałbym obdarzone pewnym rodzajem demencji yy, określenia, ale trudno, no, tak się żyje.
A